Dobra.
No elegancko. To godzina a no to
Pisz te nie przebierz się za strażaka.
Dobra.
Siadaj, bo mamy akurat wezwanie.
A z tym chłopem to co?
A chuj z nim, nic z nim się nie przejmuj.
Weź. A chuj z nim.
Pijany był.
Ta.
Aha, no, dobra, już myślałem. No.
Na luziku, miłego. Widzimy się za godzinę. Kurwa, co to ma być i ten pies, człowieku, to ma być nagle.
Chyba ten pies nas prześladuje.
Co za kurwa.
Ty, zobacz gdzie mieszka, to pojadę do tych... To nie oznaczony.
Interwencja, niech wysiadają. Halo, halo, halo! O, dobrze, dobrze, zapraszam tutaj.
Ale panowie co, na czerwonym tutaj będą stawać?
Jesteśmy z policji.
Jesteśmy wojownikami.
A gdzie koguty są? Panowie, gdzie są koguty?
Jesteśmy w akcji incognito.
Aha, akcja incognito, tak?
Mają państwo radiowóz?
Jaki radiowóz? No jesteśmy na cywilu teraz.
Numery proszę okazać.
Jakie numery?
Czy ty kurwa...
Wpis 0.
No.
Macie coś niebezpiecznego przy sobie?
A ja mam
Co masz?
Czekaj, ja tylko zamelduję.
parę rzeczy. Ostre przedmioty. Różne.
Chodzi mi o ripostę. Czy masz coś, możesz kurwa krzywdę mi zrobić?
00 centrala, mamy zatrzymanie na ulicy. A, co tu mamy?
Ostrą ciętą ripostę mogę cię tak wyzwać, że się popłaczesz, dziadek.
Pod salonem. 07, potrzebuję posiłki, dziękuję.
Ale co ty mnie kurwa od emerytów wyzywasz, jak ja mam 41?
No, to weź, że tam se kurwa białego monsterka wypij.
Dobra, ręce na maskę, ręce na maskę, posiłki
Jakie ręce?
Spokojnie,
już jadą.
Wy na bagażnik.
panowie.
To wy na maskę.
Czekamy, czekamy.
Wy na bagażnik.
Za czym czekacie?
Czekamy na posiłki, tak? Ja se tutaj z prawdziwym
My czekamy na posiłki, ręce na maskę.
Też.
funkcjonariuszem.
Chwila.
Dobra, wszyscy łapy na maskę.
Wsparcie bez.
Wszyscy łapy.
Wszyscy. Pan też.
Wszyscy, bez wyjątku.
Pan też tutaj, łysy kolega.
Dobra, jak długo tak mamy trzymać?
Jeszcze
Panie
Aż przyjadą
chwilę.
szeryfie?
posiłki. Aż przyjadą
Tak.
Centrala 0.
posiłki.
Czekamy na posiłki.
Wrzućcie mi na bęben. O, posuń się, bo nie mogę się odsunąć od auta.
Halo, halo Marku, halo, halo Jurku.
Halo, halo, co?
Centrala 00 do centrali 071. Wrzućcie mi na bęben, rejestracja TIRT 448, tak, sprawdźcie mi.
Halo, halo, wojownik 02 do 01, słucham. Halo, halo.
Jaki przebieg?
0, 1, 0, 2.
Już mówię, przebieg jest...
Panowie,
Przebieg będzie 77
Pan mi przebiegu tu nie czyta.
Halo, pan co tu
tysięcy.
Dziadek!
robi? Tam nie ma licznika. Halo, pan stoi!
Dobra, chuj z tym.
Stoi!
<laughs> Ten tą dychą.
Halo!
<laughs> Tam się nie udało zajebać. <laughs> Wsiadaj.
Stój! Wysiadaj z tego!
<laughs> Jak chodzi na chill.
Wysiadaj!
Jedź w chuj.
Wysiadaj, stój!
Jego, jedź w chuj.
Kurwa, wojownicy jebani.
Jedź w chuj, ty, będą się podszywać, kurwa.
Kurwa, czapkę założył.
On tym nas nie dogoni, kurwa, co on myślał?
Stary, on to auto zajebał, to ja mówię, kurwa, pozbyliśmy się problemu.
<laughs> Co ty kradniesz? Ta. On nie wiedział, gdzie wsiada, kurwa.
Dawaj w prawo.
O kurwa, trzymaj się.
Nóż mi wyciągnął, macha mi chopie. Manuel jebany do kanapek krojenia.
Ale wymiana dobra ogólnie, ty, oni mają furę i mamy furę, nie wiem, w czym problem. I ta chociaż jeździ.
Kurwa, no. Tamto to jest takie gówno, że żeś mnie namówił, nie?
Szkoda, że kupiliśmy, nie?
Kurwa, nie. Ty całą ją porysałem.
No bywa, kurwa, no. Przebieraj, chodź się przebierzemy, bo to jest, kurwa, się czuję jak pies w tym.
Kurwa, dziadek jakiś jebany. Co im tam kurwa pisz? Ty ciężko będzie znaleźć kogoś o tej godzinie. Jakieś typy.
Kurwa, za bramę, pa, brama otwarta była.
Ty no.
Dziadu!
Co to miało być?
Ty, schowaj ten nóż, co jest, o co się dzieje?
Jaki kurwa dziadu?
Co się dzieje?
Co ty mnie kurwa tutaj?
Czyje jest to auto?
Łysy! Z kilometra kurwa tą glacę poznam.
To się na... Jaką kurwa glacę?
Co nasze auto tu robi?
Czyje jest to auto?
Jakie wasze auto?
Czyje jest to auto do Camacho?
Które?
To czarne z tyłu.
Kurwa nie wiem, gościu, ale to jest z naszej wypożyczalni.
Przecież to jest...
Od kogo macie
Jak z waszej
To jest nasze auto,
to auto?
wypożyczalni?
chłopie.
Jak z waszej wypożyczalni? Jakie to są blachy?
Zobacz. No czekaj, bo z przodu nie ma, to się tylko odjadę.
Pokaż tu blachy. Są z przodu.
Zobacz, to jest nasze auto.
TTR.
Młody leszcz.
Znajomo te blachy wyglądają.
Kurwa, moje auto pożyczył się pytam.
No co ty?
Ty, nie denerwuj się mnie.
A na kogo zarejestrowano?
Chodzi. To jest dopiero co odebrałem z salonu. Może miałeś kiedyś podobne, ale wątpię, bo nie wyglądasz na takiego, co się stać.
No, ode mnie. Te same blachy, Symek.
Ale blachy to se możesz, wiesz,
Ej, idziemy do
Symek, pokazać ci coś?
Pytam się, skąd auto moje
Ta.
sensusu.
masz.
Widzisz?
No.
Skąd ty masz moje auto, lepiej mi powiedz.
Zaraz kurwa dojdziesz, zaraz kurwa dojdziesz.
Kluczyki leżą na siedzeniu, to normalne, że jest
Dojdę do ci w matce.
Tak.
Carly's Go.
Przecież to jest moje auto.
Dobra.
Auto i to jest moje auto.
Tak, to są moje blachy.
Które blachy?
Wszystkie papiery są na nas, szanowny panie Łysy.
Co, na psy zadzwonisz, kurwa?
Nic.
Jeden, drugi
Chłopie,
Z gryfem mi
łysy.
ja to
biegasz po podwórku, kurwa, i na psy będziesz dzwonił?
inaczej to załatwię.
Żadne psy nie dzwonimy.
Ty się, renifer, kurwa, nie odzywaj.
Ty się, łysy, nie odzywaj.
No kurwa u mnie, a za bramę wypierdalać.
Odszkodowanie, panie. Co za bramę?
Raz.
To nasza fura jest.
Ale nie wyzywaj, dziadu. Nie mów tak dla mnie, dziadu.
To nasz teren, wypierdalać dalej.
Ta, nasz teren.
Dobra, to odjeżdżamy.
<laughs> Jak tam biegnie. Co on tam kurwa knuje? <laughs>
Ale bramę otwieraj.
Dziadek.
Za bramę.
Kurwa, co bramę otwiera? Jaki kurwa dziadek?
No otwieraj tą bramę.
Grzecznym było być.
No to panie łysy, otwieraj pan bramę. Jak wołać?
Teraz panie łysy, kurwa.
No to jak wołać, bo nie wiem.
Auto mi kradniesz moje z podwórza, a ty mi coś pierdoli.
Jakie kradniesz blachy nam? Ten mówi, że blachy na szefa, to tu chyba szefem jestem, skoro blachy.
Kurwa. Boli ucho.
Kurwa, nigdzie nie wyjedziesz, dopóki nie zapłacisz za auto, hop.
Za co mam płacić?
No kurwa, wynajmujesz, to płacisz.
Wynajmujesz, to płacisz.
Nic nie wynajmuję, wy ode mnie wynajmujecie.
Ale jak kurwa skąd auto bierzesz?
Jak kurwa chcesz wyjechać? <laughs>
Wyście tu je postawili, braliście je spod kardile, czas rozpoczęcie.
No ale skąd bierzesz auto? Bierzesz z wypożyczalni auto, no to musisz...
To żadna wypożyczalnia nie jest, to jest jakiś parking po prostu.
Nie no, kurwa.
Co ty pierdolisz? Chodź, kurwa.
To wyjedź jak parking, to wyjedź przez bramę jak parking.
No a gdzie my jesteśmy? No to otwórz mi tą bramę.
Chodź, idziemy po umowę, przyniesiemy mu.
No nie, bo to teren wypożyczalni.
Chodź,
Zapraszam do biura, czekamy, kawę zaparzę.
Jaka umowa? No dobra, przejdziemy się.
kurwa, zesrali gangsterzy, kurwa.
Jakie gangsterzy, wojownicy.
Zamknij się tam, kurwa, i pieniądze szykuj.
Co?
Auto jedne, kurwa, wypożyczyli, nie płacą.
Drugie, kurwa, ta. Dwoma se jeżdżą, myślałem, że to jest kurwa za darmo.
Drugie biorą, kurwa, no oszaleli.
O. No już myślałem, się rozjebali. Nie, nie mam waty, ale mam jakiś kurnia... Jakiś antybiotyk do
Pożyczalni
W drafta.
No na wypożyczenie.
Dobra, tak się składa, że kurwa byłem adwokatem 3 lata.
A jebie mnie, kurwa, kim ty byłeś, ja siedziałem, kurwa.
Spokojnie, spokojnie, panowie. Ty siedziałeś chyba kurwa na klopie dzisiaj rano.
No nie wiem, no na razie ty siedzisz u mnie w biurze, więc nie wiem, o chuj ci tam chodzi.
Ja słyszałem, że Camacho jest na szefa, a Camacho jest na mnie, no to chyba ja tu szefem jestem.
Kto kurwa jest Camacho?
Co?
O czym ty mi
No ten
Ta fura.
mówisz?
tak mówił, ten twój przydupas.
Ty musisz mi kurwa tam podpisać umowę i dopiero cię za bramę wypuszczę.
Dowód, dowód.
Jaki dowód?
Nic nie będę podpisywał, Hasan, spokojnie.
Który to Hasan?
No podpisujesz, kolego, i tyle.
Reniferek. Nic nie będziemy podpisywać.
Dobra, dowód jakiś. Podpisuję mu. No to mieszkacie na parkingu od dzisiaj.
Pokazuj blachę tu. Oto będzie dowód.
Jaką blachę?
Auta są wrzucane do wypożyczalni przez klientów.
Proszę pana, tak się składa, że wszystkie tutaj dokumenty na ten samochód są nasze, tak?
To jest.
I gdzie ma pan umowę, że my oddajemy panu ten samochód?
Ale jaką umowę? Auto jest na terenie wypożyczalni.
Dobra, pan pokaże dowód na to auto.
Wypożyczacie auto albo nie?
Pan pokaże dowód na to auto.
Ale
Ale po co ja mam ci dowód
Proszę pana.
pan nie jest z policji, żebym pokazywał panu dowód.
pokazywać? Pan nie jest z policji, kurwa.
Jestem właścicielem tego auta, a nie z policji.
No ale to nam stawiają ludzie w komis tutaj.
A ja jestem właścicielem tych wszystkich aut. Tak.
Nikt tu w komis nic nie wsadził. Ktoś to auto
To
No jak auto w komis wsadzili?
zajebał.
jak stoi u nas, kurwa, to jak?
My za nie zapłaciliśmy.
No.
Ile?
O kurwa.
1200 dolarów, chłopie.
Ładnie.
1200 dolarów to jedna fela kosztuje do takiego obozu.
No i tyle tam zapłaciliśmy.
No i tyle daliśmy.
Panowie, jakikolwiek dowód.
I to jest auto na wynajem.